Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Let's Play Tomb Raider cztery The Last Revelation i witam w poziomie Street Bazaar. Teoretycznie rzecz biorąc trzydziesty level z kolei. <laughs> Biorąc pod uwagę moje własne liczenie leveli, <laughs> jej. <laughs> Tak, ten poziom też już sobie trochę przypominałam, bo on też, też w pewnym momencie się cofamy do poprzednich poziomów, ale to gdzieś tam pod koniec, więc na to już nie będę robić osobnych cięć, ale żebym mniej więcej wiedziała co i jak, <laughs> bo no, no jest zamieszanie z tymi poziomami, więc w tym poziomie ogólnie mamy jeden sekret, bardzo prościutki. Tak, i mamy tutaj pewnego człowieka, żołnierza. Podejdźmy do niego.
Put your gun away. Aziza sent me.
Help me, Englisher. I bleed to death. I try to hide, but those things smell the blood on me.
I've come for the mine frequency. I need to get back to Aziza through this rabbit warren, with both legs intact.
<laughs> I do a good job with the mines. Uh, not that it does us any good. We are all dead or half dying.
Where are the rest of you? I need the explosive codes.
Saida, my colleague, lies across the roof bridge in the mosque. As we retreated, something new that we had not encountered before came from the shadows like lightning and took his head.
The codes?
Ah! Inside his head! Inside the creature!
I need those codes!
Search his body. I don't know. Leave me now, for I am weak and wish to prepare myself for my God.
<laughs> Tak, więc mm, Lara oczywiście spotyka żołnierza, o którym mówił jej nasz kumpel Azji. No i mówi e, oczywiście mu, że przyszła po to takie urządzenie do częstotliwości min, czy nie wiem jak to się tam nazywało. W każdym razie mm, e, aha, jest, są jej jeszcze potrzebne kody do ładunków, e, to o czym mówił Azji. E, żołnierz mówi, że jego kolega Saida bodajże, <laughs> jakoś tak dziwnie się nazywają, ale dobra. Mm.
W każdym razie mówi, że, że jego kolega miał kody, ale coś odgryzło mu głowę, więc prawdopodobnie kody są w brzuchu tego potwora. <laughs> Ale oczywiście poleca mi też przeszukać ciało, które właśnie jest za mostem na dachu meczetu. No i prosi go, prosi ją oczywiście też, żeby go zostawić, bo musi się przygotować na spotkanie ze swoim Bogiem. Więc zabieramy tą zacną część. Mine Detonator Body. I potrzebujemy tu coś jeszcze, bo to jest wielki przycisk, ale za tym zacnym samochodem jest właśnie coś takiego, lewarek, więc to też będzie nam potrzebne. Stąd jest tylko jedno wyjście, tak? Tak, chyba tak. Dobra. Okej, zapiszmy sobie tutaj. My chyba potrzebujemy iść tędy. Aha, tu jest apteczka. Zabierz apteczkę. Apteczek nigdy dość. Właśnie, miałam sprawdzić, ile mamy sekretów. Dobra, statystycznie się zgadza. <laughs> Widzicie, już mam prawie sześćdziesiąt sekretów. W tym poziomie właśnie sześćdziesiąt zdobędziemy. I zostanie nam tylko dziesięć. Także całkiem miło się zapowiada. Okej. Teraz gdzie my jesteśmy? Ha, nad tym gościem. My chyba potrzebujemy skoczyć sobie tam. Tak trochę nie wyszło. Aha, bo tu jest drabinka chyba jakaś góry. A, tak. No dobra. Nie, weźmiemy może shotguna. Zaraz. Zgubiłam się. Aha, tam miałam iść.
Nie ma tak w prostym korytarzu się gubić. Ale dlatego mówiłam, ja bez przypominania tych poziomów to ja już w ogóle bym się tu pokręciła. Dobra. I tu właśnie potrzebowaliśmy tego lewarka, żeby się wydostać. Bo Lara tu coś bardzo ambitnego zrobi z tym lewarkiem.
No.
A przynajmniej powinna. Zaraz, a nie powinniśmy mieć czegoś jeszcze? Kurde, wiedziałam, że coś zgubię. Powinniśmy mieć chyba jeszcze taką czerwoną rączkę. <laughs> Dobra, cofnij się tutaj. Eee, to nie było tutaj? O, właśnie. No i teraz chyba mamy wszystko. Teraz to musimy połączyć z lewarkiem i będziemy mogli go użyć. No. Aha, to muszę zebrać tą apteczkę jeszcze raz. <laughs> Trudno. No, zabierz. Także z, na, z Anią na przechodzenie, nawet jak wiem, co robić, <laughs> to jest lame. Takie życie. Ja bym chyba musiała kilkanaście razy przejść daną grę, żeby dokładnie ją pamiętać. No, ale tak to już bywa. Z drugiej strony, obe-, w, obec-, w obecnych czasach w sumie, nie save, kiedy wychodzi bardzo dużo gier i bardzo dużo chciałoby się zagrać, to byłoby mi już trochę szkoda czasu na właśnie przechodzenie kilkanaście razy danej gry. Chociaż w sumie przy Mass Effect to mi się chyba nigdy nie znudzi <laughs> i do Mass Effect bardzo lubię wracać. Natomiast reszta gier to tak prawdę powiedziawszy, w sumie przy Mass Effect też tak mam, że, że już się po prostu yy, szkoda mi czasu trochę na to, że, że go zużywam na przechodzenie danej gry po raz któryś raz tam z kolei, zamiast zabrać się za jakiś nowy, ciekawy tytuł, bo mam tych tytułów bardzo dużo do przejścia jeszcze, a po prostu ciągle czasu braknie. Dobra, tutaj... Wow, tutaj jest nieprzyjemnie.
Oprócz szarańczy, rzecz jasna, która denerwuje. To jest tu, są tu jakieś wyładowania, nie wiem, atmosferyczne? <laughs> To nie wygląda w sumie jak jakieś ta... To chyba nas zabije. Nie wiem, czekajcie, sprawdzę to. Muszę przetestować. Tak, to nas zabije. <laughs> Więc musimy się tego pozbyć. Też w bardzo inteligentny sposób. Mój mały móżdżek jest za mały, żeby to pojąć, ale, ale no, tak to trzeba zrobić. Dobra, chodź tu. Lejku, dziwny. <laughs> Przesuniemy cię tam i powinno nam jakby, no nie wiem, coś zrobić. <laughs> Ja jestem tak bardzo niemądra w tej kwestii. Przepraszam za to. Mam nadzieję, że mnie to nie zabije. A, przeteleportowało nam wyładowanie na tamten mostek. <laughs> Tak, tak. Aha, tędy przyszłam. Okej. I tu będziemy <laughs> mieli sekret Jesus Christ. <laughs> Tak, tu będziemy mieli ładny sekret. Taki ładny mostek ze światełkami. W sumie nie wiem czemu, ale kojarzą mi się te światełka... Znaczy wiem czemu. Jesus. <laughs> Kojarzą mi się te światełka z klockami Lego. Tam były też takie, takie światełka właśnie strasznie, nie wiem, podobne jak dla mnie. <laughs> Shimi, shimi, shimi. Dobra, idziemy po sekret. Najpierw. Więc oczywiście zapis, bo zlamię. Hmm, już myślałam. I tak, oczywiście musiała mnie szarańcza dopaść. Pozwolicie, że się jej pozbędę najpierw, no. Dobra, mamy tu apteczkę. Naboje do kuszy i do granatnika. W sumie nas rozpieszczają teraz tym granatnikiem, powinniśmy go więcej używać.
Wow, wow, stój, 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 stój. Kobiecino, droga. Tak, i teraz tędy. A to nas prowadzi, nie mam bladego pojęcia gdzie. Zaraz się dowiemy. Wow! Okej. Spadłam na sam dół, nie wiedząc czemu. Czemu to przeznaczenie mną tak miota? Gdzie ja jestem? Aha, już wiem. To nie jest zbyt przyjemne miejsce, niestety. Tyle wam powiem. Spotkamy tutaj starego znajomego. Tak, tutaj mamy pudełka. Tych pudełek niestety sami nie możemy rozbić. Dlatego jest nam potrzebny nasz kolega do tego celu. Tylko nie wiem, jak sprawić, żeby ten kolega się pojawił. Panie kolego, gdzie pan jest? Muszę tam podbiec? Pan kolega wyjdzie stąd? Bo ja nie pamiętam, skąd pan kolega wychodził. Może trzeba było jakąś dźwignię czy coś. Albo stąd. <gasps> Uuu, nie! To jest ten gościu, o którym wspominał tamten, co mu odgryzło głowę. Widzicie? Zezarło mu głowę. Tak, mamy te kody całe ładunków. Mm. Mine position data. Aha, to myślałam, że to będą kody. I teraz zobaczycie naszego kolegę. Tak. Nasz przyjaciel z dawnych czasów. Też oczywiście musimy go tu wykorzystać, właśnie nie możemy go zabić. Ale to jest tak. O, coś tam jeszcze rozwalił. Może tam coś było. Flary. Dobra. W każdym razie, no tak samo jak poprzednim razem, to nie można go tutaj zabić, tylko jeszcze coś rozwalił. Ale spryciula. On nam rozwala wszystkie rzeczy, ale fajnie. Strasznie mi się podoba tutaj e, światło. Tutaj nie wiem, czy widzicie te, e, te takie jakby wydłubane cegły <laughs> i przechodzące przez to światło. Strasznie mi się kojarzy z początkiem Tomb Raider cztery, początkową scenką, kiedy e, musimy ten... Hmm. Czy rozwalisz jeszcze to dla mnie, dziubasku? Byłoby mi miło.
Nie głową w mur, tylko w to. Dobra, pomogę ci trochę. E, chyba nie. Chyba mu się coś chrzani. Hej, rozwal to pudełko. Czekajcie, ja nie mogę go rozwalić. Nie w niego. Tu, rozwal to pudełko. Tu, koleś. Dajesz. Dasz radę. Nie, chyba nie da rady. Dobra, olejmy to. On jest zbyt... Trudno to mi mówić. Bardzo mi przykro, yy, byczku, ale coś jest z twoim mózgiem. Dobra, idziemy dalej. No, teraz mi rozwalił. Pacan. Coś tam było w ogóle? Była amunicja. No. No ale właź tam. Kurde, tu jest jakiś brzydki pan znowu. Panie brzydki. Na pana mam... O! Może z granatnika skorzystamy. Ale nie z super, tylko normal. A jednak trzeba było użyć super. No, strasznie mi się podoba to światło. Nie wiem czemu. Ono jest, wiadomo, takie pikselowate i w ogóle, ale jakoś tak klimatycznie to wygląda. Coś zostawił? Chyba nie. Okej, teraz czekajcie, bo... Aha, tak. Teraz cofnęliśmy się chyba do Trenches. Ale tu już właśnie nie będę robić nowego odcinka, bo w Trenches jesteśmy dosłownie na chwilę. A matko, teraz... Yy, nie wiem, w którą stronę. Nie, chyba nie w tą. No. Mm. Teraz nie wiem do końca, dokąd mam biec, ale, ale to było gdzieś tu. No ale... Laro. Tak, i tutaj będziemy mogli sobie wejść, żeby się dostać z powrotem do Street Bazaar.
O. Jesteśmy tylko na chwilę właśnie. To jest nasz motor. <laughs> Zostawiliśmy go tutaj. Okej. I... I teraz musimy się dostać właśnie... Aha, tu się nam otworzyło coś. Nie wiem dlaczego i nie wiem jak, ale się nam otworzyło. I teraz właśnie tędy zapylamy. Przez niebieskie drzwi. A, coś mi się to nie podoba. Wiedziałam. Kurde. No. Mm. Łomatko. Wielki teren. Takie tereny zazwyczaj nie wróżą dobrze. A, tu jest ten teren z minami. A ja nie potrzebuję czegoś jeszcze, żeby to uruchomić? Co do mnie strzela znowu? Dobra, tego pana to z shotguna. Nawet mi się zrymowało. Tego pana to z shotguna. Ale nic pan nie zostawił, no. A bo tutaj w sumie nic nie ma chyba za bardzo. Dobra. Nie wiem do końca, jak użyć tego minowego coś tam. Aha. Yy. A w jakim ja poziomie teraz jestem, za przeproszeniem, bo ja nie ogarniam. W trenches. Okej, spoko. E, ja mam to skombinować z czymś. Z tym? Aha, czyli to jednak nie jest ten. Ale kody miał nam podać. A może to jest to? Weapon. Kurde, nie ogarniam. Dobra, użyj tego. Zrobiła magiczną rzecz, bo oczywiście jakbyśmy tu weszli bez tego urządzenia, to byśmy zginęli. Jest zaminowane wszystko. I tu mamy wielki czerwony przycisk. Aż się boję tego używać.
Coś nam się otwarło. A, tu motor powinien stać, prawda? Jesteś mój motorku! Och. Co prawda nie, dalej cię nienawidzę, ale w sumie dobrze, że posuwamy się do przodu, a nie do tyłu. Więc siłą rzeczy. I wjechaliśmy do poziomu <laughs> chyba Citadel Gate. Tak, bo teraz skończyliśmy właściwie Street Bazaar, z tym, że musimy się cofnąć do Citadel Gate, bo już mamy wszystko, co potrzeba, żeby wrócić do Aziego, żeby on się rozprawił ze smokiem. Tak. Wow. O kurde. Krokodyle wylazły na ulicę. Nie wiem, czy to jest takie pozytywne. O, dobra, tu jest ten głupi smok. Sio, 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 sio. Okej, jesteśmy. Przylecieliśmy razem z szarańczą. <laughs>
You are a strong woman.
Lara, and you handle yourself pretty well, Sergeant. You've got the codes? What now?
After all we've been through, I think not. This is merely insurance.
Against what?
Against your stopping me from doing my duty, somebody needs to drive that truck in there.
Kamikaze.
Whatever it takes for my country. In the next life, then, my friend.
Jak mój języczek wywaliło.
Okej, więc wylądowaliśmy w Cytadeli. Tak, jesteśmy w miejscu, w którym chcieliśmy być od samego początku, ale skomplikowały się nam sprawy oczywiście. <laughs> Więc tak, jeśli chodzi o tą cutscenkę, to oczywiście Azji mówi, że Lara jest tam silną kobietą i że teraz musi wypełnić swój obowiązek. No, ktoś musi w końcu poprowadzić tą ciężarówkę z, z, z tymi z, tą, tą, z tymi ładunkami wybuchowymi, czy tam bronią, czy cokolwiek tam było, już nie pamiętam. <laughs> W każdym razie jest to winny ojczyźnie, jak to powiedział. Żegna się z Larą. Do zobaczenia w przyszłym życiu. No i yy, Lara oczywiście oddaje mu cześć na koniec i pokonaliśmy smoka, tak, yy, że tak powiem, trochę pośrednio, <laughs> niekoniecznie bezpośrednio. No i cóż, no i idziemy po naszego przyjaciela Jeana Yvesa, ale to już kolejnym razem, już w kolejnym odcinku. Mamy sześćdziesiąt sekretów, zostało nam dziesięć do zdobycia do końca gry. No i w sumie pozbyliśmy się też chyba naszego motoru, bo on się chyba tam rozwalił e, przy okazji tego Ka-Boom. Więc y, to koniec przygód z naszym motorem. Jej! <laughs> A przynajmniej mam taką nadzieję, bo nie pamiętam właśnie, co było dalej. Pewnie sobie przypomnę. <laughs> W każdym razie mam nadzieję, że już go nie będzie. Chociaż coś mi się kojarzy, że jeszcze w przyszłych po- poziomach będzie, ale nie wiem, nie wiem. Dobra, nieważne. <laughs> Zostawmy tę kwestię. W każdym razie dziękuję Wam bardzo za obejrzenie. E, tych poziomów się zrobiły trochę bardziej skomplikowane, ale na szczęście wszystko dało się ogarnąć. No i do usłyszenia w kolejnym poziomie Citadel. Będziemy ratować naszego właśnie przyjaciela. No to cześć!